To było w nocy z 12 na 13 grudnia, jechaliśmy pociągiem przez całą Polskę, znaczy dzień i całą noc. Nad ranem dojechawszy do tego Prudnika, śniegu po pas, idziemy na ryneczek malutki, tam czekały na nas pokoje zarezerwowane, ale w holu, oprócz pięknej recepcjonistki, patrol. Patrol, kurczę blade, wojskowo-milicyjny. Ja mówię, no tak, no przyszli się ogrzać, chodzą, patrolują. No więc spokojnie, ja dostałem pokój jednoosobowy, dwaj koledzy piętro wyżej, dwuosobowy. Położyłem się spokojnie spać, jeszcze sobie rezerwując budzenie wczesne, żebym nie zaspał, żeby mnie obudziła ta piękna recepcjonistka, to by było fajnie. Błyskawicznie zasnąłem, pukanie do drzwi. Myślałem, że to piękna recepcjonistka budzi stoczniowca do kolejnego dnia pracy. Spokojnie otwieram drzwi i nagle oni wpadli. Umundurowani, ty, kałasznikowy, 4 albo 5. Ja pod ścianą, to czego mówię? Ubierać się. Ja mówię, nie ubierać się, ubierać się, bo pójdziecie boso. No kurwa, jak pójdziecie boso? Ja jestem sam, co pójdziecie? Ale widzę, że tutaj zbliżają się do mnie niebezpiecznie i rzeczywiście pójdę boso w tym śniegu, więc zacząłem się ubierać i mówię, będziecie jeszcze żałować, będziecie jeszcze, wiecie co wy robicie? Aresztujecie delegację ze Stoczni Gdańskiej w Prudniku. To sobie większego brudu nie mogliście narobić. Ani słowem. Zapakowali mnie do suki, do nyski i zawieźli na komendę miejscową do Prudnika. To już był świt. To znaczy stan wojenny jakby już mocno był rozkręcony od północy. Ale oczywiście o tym nic nie wiedziałem.